To, co mnie łączy bardzo z tobą i co mi się bardzo podoba, że ty pokazujesz taki fajny biznes na własnych zasadach. Żyj na własnych zasadach, ciesz się z życia, miej z życia fun, żyj po swojemu, nie? To jest tak, no.
Tak, miej czas dla rodziny też, to też jest bardzo ważne. No a myślę, że mamy taki jeszcze gdzieś wątek w głowie pewnie kulturowo zakorzeniony, że wartościowy szef to taki, który haruje, który się przepracowywuje, który pierwszy przychodzi do firmy i ostatni wyjdzie z trzeciej zmiany. No, być może już tak nie trzeba zarządzać, kiedy mamy wideokomunikatory, kiedy możemy zrobić zebrania na Zoomie, kiedy maila możemy odczytać również w Hiszpanii czy na Zanzibarze. Myślę, że trzeba też przełamać parę takich wzorców i przyzwyczajeń kulturowych, które sprawiają, że niektórzy moi klienci z wielkiego biznesu jadą na urlop, bo ich namówię, ale mają poczucie winy. No to nie o to chodzi.
Tak.
Chodzi o to, żebyśmy też mieli czas dla dzieci, dla rodziny, na pasję, na golfa, na przejażdżkę samochodem w lecie. No, myślę, że dobry biznes to nie jest taki biznes, który nas tłamsi i nami zarządza, tylko dobry biznes jest taki, którym zarządzamy my.